Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy chińską bieżnię z TEMU. Na wstępie wyjaśnijmy sobie, że na chińskich platformach typu właśnie TEMU takie bieżnie można kupić już od trzystu pięćdziesięciu złotych w górę. Najtańsze modele rozpędzają się do sześciu kilometrów na godzinę, nie posiadają tej poprzeczki do trzymania i nie mają regulacji kąta nachylenia, co ponoć jest ważne, bo nawet bardzo niewielki kąt już mocno zwiększa ilość spalanych kalorii. Dodając do tej ceny ze stówkę mamy już modele z poprzeczką rozpędzające się do dziesięciu kilometrów na godzinę i regulację kąta nachylenia do dwóch stopni. Dodając jeszcze kolejną stówkę mamy poprzeczkę, prędkość do dwunastu kilometrów na godzinę oraz nachylenie nawet do dziesięciu stopni. Ja właśnie taki model za około pięćset osiemdziesiąt złotych kupiłem i dziś powiem wam o moich spostrzeżeniach co do niego. Bieżnia przyjechała do mnie dość szybko, ponieważ była wysyłana z lokalnego magazynu w Niemczech i dotarła do mnie w trzy dni. No i tutaj z racji tego, że jest to produkt lokalny, to niestety, ale nie działają na niego żadne kupony rabatowe. Natomiast jeżeli robicie na TEMU jakieś mniejsze zakupy, to w opisie macie oczywiście link do odebrania sobie kuponów o wartości czterysta złotych dla nowych użytkowników oraz kupony dla obecnych użytkowników o wartości nawet do tysiąca siedmiuset złotych, ale po zakupie czterech wybranych produktów za minimum czterdzieści złotych. Jeśli jeszcze nie odbieraliście sobie kuponów, to polecam to zrobić, a jak już je odebraliście, to nadal możecie to zrobić, no ale po zakupie czterech produktów. Wszystkie potrzebne linki macie w opisie, a teraz bez przedłużania rozpakowujemy to i szybko sprawdzamy zawartość tej paczki. Zawartość zestawu wygląda w taki sposób. Sama bieżnia jest oczywiście dużo mniejsza niż mogłyby to sugerować zdjęcia podglądowe. Ale słuchajcie, to jest norma. W przypadku wszystkich tych urządzeń to wygląda tak, że one realnie są dość małe, a na zdjęciach na aukcji Chińczyk tam wkleja przeskalowaną osobę, przez co wydaje się, że te bieżnie są naprawdę wielkie. No realnie duża ona nie jest, natomiast jest bardzo ciężka. To waży ponad dwadzieścia kilo, więc wasz kurier zachwycony nie będzie. W zestawie oprócz bieżni otrzymujemy taką półeczkę na telefon lub tablet, smar wraz z kluczykiem, pilocik, który przyda się nam, jeżeli nie chcemy używać poprzeczki. Do tego są tutaj nawet baterie do niego. Idąc dalej mamy śruby do blokady poprzeczki, nóżki przednie, magnetyczną zrywkę, która po zerwaniu zatrzymuje bieżnię, rozpałkę do grilla oraz kartę gwarancyjną, no i jeszcze na koniec kabel zasilający. Dokręcam teraz nóżki i je reguluję. Podpórek zwiększających kąt na razie nie rozkładam. Następnie skręcamy poprzeczkę, montujemy uchwyt na telefon oraz zrywkę. Pozostaje już tylko podłączyć to do prądu, no i możemy biegać. Bieżnią sterujemy za pomocą panelu na poprzeczce lub, tak jak powiedziałem, za pomocą pilota. Na ekranie poniżej widzimy prędkość, czas biegu, przebyty dystans, spalone kalorie oraz ilość kroków. Biega się na tym całkiem spoko, chociaż przy tych dwunastu kilometrach na godzinę, czyli maksymalnej prędkości, bieżnia już wydaje się być trochę za mała. Gdy chcemy stawiać większe kroki, to niestety trochę nam tutaj miejsca brakuje. Konstrukcja bieżni sprawia wrażenie dość solidnej, nie jest tutaj jak w tych najtańszych modelach, że wszystko się ugina. Przy bieganiu możemy sobie oczywiście pooglądać T V lub pograć na PlayStation, lecz raczej w trybie chodzenia niż biegu. Przy bieganiu z większą prędkością nie da się skupić na grze, ponieważ co chwila musimy spoglądać na bieżnię i sprawdzać, jak stawiamy nogi, żeby z niej po prostu nie spaść, bo miejsca jest tutaj dość mało.
No i powiem wam, że nawet nie przeszkadza mi tu jakoś szerokość, ona jest git. Gorzej jest właśnie z tą długością, bo gdyby to było z dziesięć centymetrów dłuższe, to byłoby już serio wygodnie. Ja te bieżnie kupiłem z myślą o ruchu, w szczególności teraz w zimę, gdy na zewnątrz jest minus dziesięć. Niewątpliwie fajne rozwiązanie, bo można się trochę zmęczyć w ciepłym domku przed telewizorem. Ile to wytrzyma i ile to podziała, tego nie wiem, ale jak na razie mogę wam powiedzieć, że sprawia to wrażenie dość porządnego sprzętu jak za tę cenę. Na plus również kółeczka i ten kompaktowy rozmiar, który pozwala na schowanie bieżni w jakimś rogu za drzwiami albo nawet pod łóżkiem po wykręceniu nóżek. Także ten mały rozmiar no ma swoje minusy, ale jak widać w takim zastosowaniu domowym plusy również się tutaj znajdują. No wiadomo, nasze mieszkanie to nie siłownia, a to ma być w zamyśle taka mała domowa bieżnia, na której mimo wszystko da się trochę zmęczyć. I mówię to z całkowitym przekonaniem, ponieważ niby dwanaście kilometrów na godzinę nie wydaje się być dużą prędkością, ale jeżeli ustawimy sobie maksymalny kąt nachylenia, to nawet przy sześciu kilometrach na godzinę idzie się zmęczyć. I wcale nie musimy biegać godzinę, żeby to odczuć. W przypadku tego modelu, który dzisiaj testujemy, myślę, że na maksymalnej prędkości i na maksymalnym kącie nachylenia dla wielu osób to może być już e, aż nadto. Na dziś to tyle, no bo co tutaj więcej gadać o takiej prostej bieżni. Jeżeli odcinek się spodobał i chcecie więcej takich ciekawostek z TEMU, to koniecznie dawajcie coś łapką w górę. Napiszcie mi też w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć test takiej maszyny do sorbetów z TEMU. W sezonie letnim te maszyny kosztują ponad tysiaka, a teraz można wyrwać je na wyprzedażach za sześćset siedemset złotych. Być może w najbliższym czasie coś takiego dla was zamówię, a jeżeli nie chcecie tego przegapić, to suba również możecie zostawić. Na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.